Hej kochani, witam Was w nowej serii na moim kanale. Będzie to seria let's playowa, gameplayowa, czy jak tam kto woli. Mm, troszkę eksperymentalna, bo, bo takiej serii jeszcze dotychczas nie było na moim kanale. Pierwszą grą, która będzie ogrywana w tej serii, będzie G T A trzy, ponieważ chciałabym tutaj zachować chronologię względem daty wydania każdej gry z serii G T A. Także zaczynamy od pierwszej gry z uniwersum trzy D, którą to jest G T A trzy. Grę tą będziemy ogrywać na sto procent ze zdobywaniem wszystkich trofeów na PlayStation pięć. Będę wdzięczna za jakiekolwiek tipy i wskazówki, które chcielibyście mi przekazać, w jaki sposób mam, mam dalej grać w G T A trzy, może znacie jakieś fajne sposoby. Dajcie znać w sekcji komentarzy. No i zapraszam do oglądania. W tym odcinku będziemy sobie szukać wszystkich paczek na wyspie Portland po ukończeniu początkowych misji. No to zaczynamy, moi drodzy, jesienną przygodę w Liberty City.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl, and you? You're just small time.
Morał z tego taki, że trzeba uważać na dziewczyny. Jak widzicie, Claude chyba nie uważał. Nie myślał głową.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
Ci Kolumbijczycy chyba mają tylko cztery linijki dialogowe. Wśród tego jest Senior Dickhead. You're gonna be sorry.
Aye, aye, get lost.
Jajka, bu. I znowu jesteśmy odcięci, nie ma mostów. Jak to nie zagrożenie terrorystyczne, to bomba albo coś jeszcze innego. Pogoda i w ogóle.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Tak, i mamy pierwszą misję tutaj taką wprowadzającą,
This is Head Radio, a love media station.
w której to po prostu jeździmy sobie samochodem.
Just one of nine hundred radio stations, three hundred T V stations, four networks, three satellites, ten senators.
Mamy tutaj za zadanie, u, mm, oczywiście dojechać do naszej pierwszej kryjówki na Portland.
Head Radio. You're listening to Head Radio, the rock of Liberty City for sixty years.
Jest tutaj naszym takim przyjacielem, można powiedzieć, eight ballem.
I'm D J Michael Hunt, taking you through another set of non-stop rock and pop.
Mocno niedocenionym w tej grze, to trzeba, to trzeba przyznać.
It's Head Radio.
Bo występuje on w sumie tutaj tylko na początku i, i dalej w dalszej części fabuły. No ale tak nie widać jakby żadnej tutaj ze strony, ze strony naszego protagonisty wielkiej wdzięczności e, za to, co zrobił eight ball, a w sumie pomógł, pomógł mu na, na początku.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Bo jednak ogarnął, nie? Kryjówkę i w ogóle, ale no tak, tak troszkę zapomniana ta postać jest już po, po pewnej części fabuły. Takie ja mam wrażenie przynajmniej.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
A w ogóle ciekawi mnie, mm, co się stało eight ballowi, jakby, że ma obie ręce w bandażach. Co tam, co tam mu się stało?
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Nie jest to tutaj wyjaśnione niestety w G T A trzy. Tak, od razu odpalamy też drugą misję, która jest misją początkową, ale nie mamy tutaj innego wyjścia, bo, bo te dwie misje, Wolność w Liberty i Dziewczyny Luigiego, mm, są częścią
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
tej takiej, te, tej, tego takiego introduction, tego pocz-, początkowego po prostu intro do, do gry. Więc musimy sobie prze-, przez nie przebrnąć, zanim się zajmiemy paczkami.
Say hello to eight ball, lady.
Eight Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel.
No one,
If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
hmm. No one messes, mess, messes with my girls. Hasło Luigiego. Tak, i tutaj poznamy właśnie e, dziewczynę, która jest, e, jest przedstawiona na głównym artworku z G T A trzy, czyli Misty właśnie.
Would you like a kitten? Have one delivered. Just log on to pets overnight dot com and we'll send you a cute kitten overnight. pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
More tolerable, less annoying, a better variety of weird noises between songs.
Jest dużo podobna do, do Misty z, z artworku?
Fewer songs, bigger contests, more winners, fewer positioning statements.
Bo mi się wydaje, że nie bardzo. A jakby fryzurę ma kompletnie inną.
This is the one and only Radio.
Ta Misty, którą tutaj wieziemy, to ma w ogóle jakiegoś irokeza na głowie.
Radio.
E, I taki dziwny kolor, e, rudy, intensywnie rudy włosów. A ta na artworku jednak troszkę inaczej wygląda. No. No ale dostaliśmy już, słuchajcie, jakieś pieniądze na, na początek gry. I zdobyliśmy również trofeum pierwszy dzień w pracy. Dalej sobie tutaj nie, będzie, nie będziemy już e, z misjami e, poczynać, e, tylko zajmiemy się, zajmiemy się tutaj e, zdobywaniem paczek. Dlaczego to jest takie ważne, żeby zdobyć te sto paczek już w jak najwcześniejszym momencie gry? E, a wynika to z tego faktu, że zgodnie z biegiem fabuły będziemy sobie przysparzać więcej i więcej wrogów w Liberty City. Przez to niektóre aktywności, takie jak właśnie zbieranie paczek czy rozwałki, staną się tutaj dla nas ekstremalnie trudne. Dlatego też jeśli chcemy po prostu osiągnąć sto procent gry, nie wkurzając się jakoś mega bardzo i nie frustrując się na jakimś poziomie rage'u, że nam nie będzie wychodzić, bo, bo na przykład e, będą nam tutaj inne gangi przeszkadzać mocno w tym, co, co będziemy aktualnie robić, e, to zalecane jest, żeby właśnie paczki, rampage, te wszystkie takie misje poboczne zrobić jak najszybciej, e, najwcześniej po misjach początkowych. I stosując się do tego właśnie poradnika, zaczniemy sobie tradycyjnie od zbierania paczek. Da nam to też również benefity w postaci odblokowania nowych broni, także same dobre rzeczy. Na Portland mamy trzydzieści trzy paczki do zdobycia, także żeby już nie marnować czasu, jedziemy sobie do pierwszej paczki. A znajduje się ona tutaj w tym takim najbardziej na północ wysuniętym miejscu.
Paczka numer dwa. Jeśli chodzi o paczkę numer dwa, mamy tutaj U, już strzelaniny. Ale to nie do nas, bo nas jeszcze nie znają w Liberty City. E, mamy tutaj lekkie utrudnienie w postaci takiej, że musimy po prostu sobie, e, do tej paczki dotrzeć tą taką kolejką naziemną, takim metrem naziemnym w Liberty City. Oczywiście nie mamy jeszcze sprintu, także jest to troszeczkę utrudnione dla nas zadanie, ale niemniej jednak poradzimy sobie. Jak już widzicie, ta paczuszka znajduje się tam. Teraz jeszcze fajnie by było, jakby mnie metro nie potrąciło, wracając stamtąd. E, to jest w ogóle budynek, słuchajcie, Head Radio, czyli jednego z, jednej ze stacji radiowych dostępnych tutaj w Liberty City. E, mamy tutaj też, słuchajcie, broń. Musiałabym tutaj skoczyć z, z wysokości. A konkretnie to tutaj z tych torów właśnie. O! Chyba... No tak. <laughs> Tak właśnie myślałam, że jedzie metro. I zabrało nam w ogóle już połowę życia. Super. <laughs> Ale jednak myślę, że jest warto sobie tą broń. O. Paczka numer trzy. Paczka numer trzy znajduje się na tym tu oto budynku, który jest przed nami. To jest, e, budynek A M, czyli takiej stacji benzynowej. Jednak żeby się do niej dostać, musimy sobie wejść tutaj na ten murek i zeskoczyć w dół. W G T A trzy tutaj mamy o tyle komfortowo, że nie ma tutaj paczek helikopterowych, po-, ponieważ poza Dodo nie występują tutaj żadne inne samoloty. A latanie Dodo to już swoją drogą, e, <laughs> jest lekko problematyczne. Tak, troszkę się uszkodziliśmy, ale to nic. E, znajdziemy sobie zaraz jakieś serduszko, a teraz już pójdziemy sobie tutaj zgarnąć tą paczuszkę numer trzy. Paczka numer cztery znajduje się w salonie samochodowym Easy Credit Autos. W tym salonie czasami spawnuje nam się Demon, czyli Banshee, e, który będzie nam, e, tutaj potrzebny również do zaliczenia wszystkich unikalnych skoków. Paczka numer pięć znajduje się również nieopodal. Jest ona ukryta tutaj za tym budynkiem. Musimy sobie tutaj podejść pieszo. Nie jest ona tak, e, widoczna z poziomu ulicy, bo jak widzicie tutaj taki wysoki mur ją zasłania. Paczka numer sześć, e, również znajduje się niedaleko, e, tutaj na ruinach takich budynków. E, to ma prawdopodobnie, te, te budynki prawdopodobnie mają coś wspólnego z fabułą, e, Liberty City Stories, czyli gry, która działa się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, przed fabułą G T A trzy. E, ale sama gra oczywiście wyszła po G T A trzy. Paczka numer siedem znajduje się tutaj na takim trawiastym polu w dzielnicy Saint Marks, e, czyli tej włoskiej. Będziemy musieli sobie tutaj też troszkę się powspinać. O. Następna paczka, czyli paczka numer osiem, znajduje się na terenie posiadłości Salvatora Leone. Wjeżdżamy sobie tutaj do Salvatora jak do siebie. On nas w ogóle nie zna, ale spoko. Jakby jego <laughs> dom jest, jest otwarty na oścież, więc, e, nie wiem ile, jak trudny byłby tu zamach na, na Salvatora Leone. Jak widzicie, możemy sobie tutaj wszędzie wejść, e, do tego pokoju, w którym to z Salvatorem będziemy się spotykać w późniejszym czasie. Kot się trochę zmęczył, ale, ale udało nam się dotrzeć do paczuszki numer osiem. Paczuszka numer dziewięć znajduje się tutaj dosłownie w tej samej lokacji, więc nie opuszczamy ani na chwilę tej tutaj posiadłości Salvatora, a konkretnie to w sumie działki Salvatora, na, na której ta posiadłość się znajduje. Idziemy sobie dalej tutaj za dom, na te tereny takie, e, z klifami nad morzem. Troszkę nam tu to życia zabrało, ale, ale szybko przynajmniej dostaliśmy się na dół. E, musimy sobie po prostu zeskoczyć z tej, z tej skarpy, na której stoi dom Salvatora Leone, e, i zejść sobie, zejść sobie tutaj pod tą, pod tą taką półkę skalną, e, gdzie leży paczka numer dziewięć. Paczka numer dziesięć. Znajduje się ona tutaj w dzielnicy Hepburn Heights, między tymi drzewami tutaj. Myślę, że jest dość dobrze widoczna. E, nagrodą za zdobycie dziesięciu paczek jest pistolet, który został właśnie dostarczony do naszej kryjówki. Paczka numer jedenaście też znajduje się zaraz tutaj w tym miejscu, więc nie opuszczamy na chwilę ani, e, dzielnicy Hepburn Heights.
Tak na dobrą sprawę to w sumie nie musielibyśmy nawet wsiadać do samochodu. Paczka numer dwanaście również e, znajduje się w dzielnicy Hepburn Heights. Paczka znajduje się tutaj na tyłach tych bloków. Trzeba się jednak trochę nachodzić, żeby do niej dotrzeć. No właśnie tutaj na takim, na takim rogu. Niestety przez ten wysoki mur nie jesteśmy w stanie inaczej tu się dostać. Paczka numer trzynaście znajduje się zaraz niedaleko klubu Luigiego. Nie chcąc wchodzić w znacznik misji, która tutaj zaraz by się nam odpaliła, musiałam tutaj wjechać po prostu samochodem. E, idąc po tych schodach tutaj na dach, e, znajdziemy paczkę za billboardem na samym, na samej górze. Paczka numer czternaście znajduje się na e, budynku zaraz obok, więc nie uciekamy sobie z tej lokacji tutaj, tylko idziemy sobie dalej. Jak widzicie, ona tutaj na samym rogu e, tego budynku się znajduje i to była paczka numer czternaście. Paczka numer piętnaście znajduje się też w tym samym rejonie, obok klubu Luigiego. Możemy się do niej dostać używając tych oto tutaj schodów. Tutaj też mamy rozwałkę w tej lokacji, do której sobie na pewno wrócimy, jak będziemy wykonywać e, rozwałki w Portland. To była paczka numer piętnaście. Paczka numer szesnaście niestety nie jest dla nas dostępna na obecnym etapie gry. Ona znajduje się właśnie tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy teraz, e, ale niestety do czasu odblokowania wyspy Stanton e, nie jesteśmy w stanie dostać się do, do tego zejścia tutaj, gdzie jeździ metro, więc będziemy musieli sobie poczekać, aż tą wyspę odblokujemy. Paczka numer siedemnaście znajduje się naprzeciwko sklepu Ammunition. W tym budynku oto musimy po prostu zbić szybę, najlepiej samochodem, albo też jakąś bronią, jeśli mamy e, w ekwipunku takową.
Sassy ladies from the seventies, eighties, and nineties. Here's a taste for
I to jest paczka numer siedemnaście. Zwróćcie uwagę na numerację, ponieważ od tego czasu, e, gdy musieliśmy jedną pominąć, tą paczkę numer szesnaście, numeracja nie będzie się zgadzać e, z tym, co ja właśnie mówię. Paczka numer osiemnaście znajduje się znowu w dzielnicy Saint Mark's. Możemy tutaj wjechać między takie e, charakterystyczne ściany tutaj, e, gdzie mamy sporo znajdziek. Możemy tutaj znaleźć między innymi broń.
E, tak, jak widzicie Uzi. E, I zaraz obok tego Uzi mamy tutaj paczuszkę numer osiemnaście. Paczka dziewiętnaście myślę, że jest w dość znanym Wam miejscu, a to wszystko przez, e, ludzi, którzy, którzy gro-, gromadzą się wokół tej paczki. E, a są to, e, moi drodzy,
Pogo the Monkey, the best new video game for the whole family.
jacyś dziwni bezdomni, którzy nie wiadomo, cze-, nie wiadomo czemu wszyscy są uzbrojeni w koktajle Mołotowa.
I love you, Pogo. You bound. Help Pogo escape from the evil research laboratory where the...
Stoją oni sobie właśnie w takim,
Uh-oh, the pharmaceutical scientist is going to get you, Pogo.
takim kółeczku, nie wiedząc dlaczego
Here you go, Pogo. Have a gold quarter. Good thing Pogo has a banana cannon. Those nasty scientists deserve to die. Now get the shampoo manufacturers before they squirt plastic dolls, Pogo the Monkey quilt covers, and Pogo the Monkey car covers.
akurat w tym miejscu. A ta grupa bezdomnych prawdopodobnie też, e, wiąże się z usuniętą postacią Darkela, e, który to miał występować też w G T A trzy, ale ze względu na zbyt wielkie kontrowersje i tragedię z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku ta postać została usunięta.
If Dad has everything, why not a Pogo the Monkey tight sports jacket? For the lady in your life, why not a Pogo the Monkey chocolates and hygiene products so she smells like a real monkey? And for kids, a life-size moving, breathing, springing monkey. All available at pogo the monkey dot com.
Tak, jak widzicie, wszyscy oni mają koktajle Mołotowa. Ciekawe, nie? Anyway, to była paczka numer dziewiętnaście. Paczka numer dwadzieścia znajduje się troszeczkę dalej, a mianowicie w tym tutaj miejscu. Paczkę numer dwadzieścia mamy tutaj w Chinatown. Przy okazji zdrówko sobie wzięliśmy. Jest ona tutaj tak sprytnie schowana między paczkami. Paczka numer dwadzieścia jeden również znajduje się niedaleko. Mamy tutaj kolejny zaułek w Chinatown. Mamy tutaj również rozwałkę, którą będziemy wykonywać już niedługo. Mamy tutaj też billboard, e, wskazujący nam tutaj na nawiązanie do G T A Vice City. I koniec końców mamy też paczkę numer dwadzieścia jeden, za którą to utrzy-, otrzymujemy Uzi dostarczone do naszej kryjówki. Paczka numer dwadzieścia dwa. Trzeci już zaułek w Chinatown, w którym mamy paczkę, również, e, tak, w ogóle to jest pralka. Zużyta chyba, e, w tym zaułku, ale również mamy pełno kartonów i wśród nich leży paczuszka numer dwadzieścia dwa. Paczka numer dwadzieścia trzy. Niestety tutaj również musimy sobie podejść pod tą paczuszkę po torach kolejki naziemnej.
I uważać właśnie, żeby nas nie przejechała przy okazji. Paczka znajduje się na dachu budynku Super Safe, a konkretnie tutaj na rogu bu- tego budynku. Możecie kojarzyć ten budynek, bo zaparkowany pod tym budynkiem jest Patriot, którego widzicie tam w oddali, którym będziemy wykonywać mega frustrującą misję e, Plac Zabaw Patriota. Paczka dwadzieścia cztery mamy w dzielnicy Trenton. Jest to jedna z bardziej problematycznych paczek, ponieważ musimy tutaj się również dostać na ten budynek e, Liberty Pharmaceuticals. Jak widzicie, paczka tutaj leży na jego rogu. Znaczy to niestety, że znowu musimy tutaj podróżować torem kolejki naziemnej. I w odpowiednim momencie musimy po prostu z tych torów zejść na odpowiedni budynek. Tu jest lekkie utrudnienie, że musimy sobie z tego akurat tutaj, e, tej takiej belki, która jest pod torami, musimy sobie zeskoczyć tu na ten budynek. Zabierze nam to oczywiście troszeczkę zdrowia, ale inaczej nie da się tutaj dostać. Teraz musimy iść cały czas po tym samym budynku, aż dotrzemy tutaj do, e, krańcu te, do krańca tego dachu, gdzie mamy zdrowie, pancerz, pigułkę zwalniającą czas, której nie będziemy sobie brać tutaj teraz, e, oraz A K czterdzieści siedem. To była paczuszka numer dwadzieścia cztery. Paczka numer dwadzieścia pięć znajduje się zaraz obok, mianowicie na terenie firmy Bitch and Dog Food. Brama zostaje nam otwarta bez, e, większego problemu, a paczuszka znajduje się tutaj na, na tyłach fabryki. I to była paczka numer dwadzieścia pięć. Paczka numer dwadzieścia sześć znajduje się na terenie doków w Portland. Żeby dostać się do tej paczki, musimy użyć schodów, których będziemy używali w misji Cios w serce, akt drugi. Wejść na sam szczyt tych schodów, przedostać się na dach budynku naprzeciwko i jak widzicie tutaj już naszą paczuszkę mamy po drugiej stronie. E, jednak trzeba się tutaj troszkę rozpędzić, żeby dobrze doskoczyć, e, bo ten dach drugi, e, jest troszkę, troszkę daleko.
Jak widzicie, ledwo, ledwo, ale się udało. E, I to była paczuszka numer dwadzieścia sześć. Paczka numer dwadzieścia siedem znajduje się w tym oto miejscu. Paczka ukryta jest tutaj na tyle tego budynku. Jest to zupełnie naprzeciwko, e, warsztatu Joeya Leone. Także bierzemy sobie tą paczkę numer dwadzieścia siedem. E, I tak dla Waszej informacji, jeśli może chcielibyście znaleźć sobie gdzieś kamizelkę, za płotem tego budynku znajduje się inny budynek, na którego podwórku możemy tutaj też znaleźć kamizelkę. Paczka numer dwadzieścia osiem również znajduje się niedaleko.
Piece really says something
Mianowicie jest ona tutaj ukryta za płotem. E, spróbuję tutaj przedostać się z dachu samochodu, tylko nie wiem, czy będę mogła już tak wrócić. <laughs> Ale spróbujemy. O, udało się. Paczka numer dwadzieścia dziewięć znajduje się blisko mostu Callahan. Jak widzicie, tutaj jak najbardziej sposobem możemy sobie poradzić, żeby już nie obchodzić, a, z tamtej strony całego muru. Paczka numer trzydzieści znajduje się w tym miejscu. Jak widzicie, jest ona tutaj widoczna, e, z dołu na budynku Liberty City Sawmills, ale niestety będziemy musieli troszkę użyć sposobu, żeby się do niej dostać. Jak widzicie, udało nam się tutaj przeskoczyć przez bramę. Teraz wejdziemy sobie tutaj na taką Petrocin. <laughs> I po dachu będziemy sobie dążyć tutaj do tego ostatniego budynku, który widzieliśmy z ulicy. Po drodze mamy tutaj jeszcze dodatkowo Uzi i kamizelkę. To była paczka numer trzydzieści. Nie wiem, czy słyszycie, ale w tym, w tym tartaku, e, można usłyszeć, e, jakby dźwięki, e, maszyn, który, których się w tartaku używa, czyli, czyli pił. Paczka numer trzydzieści jeden znajduje się tutaj zupełnie na końcu tego pomostu. Jest to dzielnica Atlantic Quays. Paczka znajduje się za ostatnim kontenerem.
Za zdobycie trzydziestu paczek dostarczono nam do kryjówki granaty. Paczka numer trzydzieści dwa znajduje się na terenie fabryki rybnej Triad, więc będziemy musieli sobie ogarnąć, e, tą taką ciężarówkę Triady, e, rybną, żeby się tam dostać, e, do właśnie do tej fabryki. Na szczęście ogarnięcie takiej ciężarówki nie powinno być dużym problemem. Jeździ ich dużo w pobliżu Chinatown, e, które nie jest daleko od Trenton. Więc po, po ogarnięciu właśnie sobie takiej, takiej ciężarówki zmierzamy w drogę do fabryki rybnej Triady. Niestety Triady od razu zorientują się, że jesteśmy tutaj intruzem, więc radzę tą, szyb-, tą paczkę szybko sobie zabrać i zaraz się stąd zabierać, bo oni będą nas atakować. Paczka numer trzydzieści trzy znajduje się na skale, tej oto tutaj, którą właśnie Wam zaznaczyłam na ekranie. Niestety będziemy musieli sobie odblokować wyspę Staunton, zanim, e, będziemy mogli dopłynąć do tej paczki, bo na obecnym etapie gry niestety nie posiadamy żadnej łodzi ani dostępu do niej. Podsumowując, dzisiaj udało nam się zebrać trzydzieści jeden paczek. W Portland generalnie mamy paczek trzydzieści trzy, ale paczka numer szesnaście i paczka numer trzydzieści trzy właśnie są niestety dla nas na obecnym etapie gry niedostępne. Także będziemy musieli sobie poczekać, aż odblokujemy wyspę Staunton i wtedy te brakujące dwie paczki sobie zbierzemy. W następnym odcinku prawdopodobnie będę wykonywała rozwałki na Portland, które też, e, serdecznie polecam zrobić, zanim wdacie się w dalszą, e, fabułę, w dalszą historię, e, całą przedstawioną w G T A trzy, e, i zanim zrazicie do siebie wszystkie możliwe gangi, jakie są w grze. Jeśli materiał Ci się podobał, będę niezmiennie wdzięczna za zostawienie łapki w górę. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!